Mamy...
Może by się napił.
O, o.
Jezu, kuropatwy.
Fuck. Gdzie ta kuropatwa? Tam gdzieś jest.
Z tyłu.
Nie.
Z tej strony yy, SLASH-KRAFT. Dzisiaj jest ze mną NeQPL oraz oczywiście Sługa przede wszystkim. I oprócz tego, że idziemy robić bazę, to napotkaliśmy jedną z kuropatw. Nie wiem, czy wy ją widzicie. Polepszę trochę widok. O tam o jest.
Nie wiem, czy dorzucę, ale
A i Sługa w nią rzuci jednym z kamieni.
ślimakiem zawsze można rzucić.
I cho chodźcie, chodźcie tak yy, ukłysniemy.
Bardzo fajnie jesteśmy. Fajna operacja. Kuropatwy.
Ucieka, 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 ucieka.
No szpitala. To nie do lasu. Robimy w lesu.
I spitoliła do lasu. Co o tym powiesz, Karol?
To jest. Nie wiem.
Nie wiem.
To masz problem teraz.
Ale wiem, żeby tam nie iść.
No.
Dlaczego? Możesz wyjść stąd.
No, pewnie.
Chodźcie.
A ale można taki wejść dalej.
Yy, co będziemy dzisiaj robić? Dzisiaj budujemy...
Bazę, schronienie.
Tak, tylko tam trochę dalej. Wiem, może tam, gdzie my mamy. Trochę to... No!
Ugotujemy sobie schronisko z ślimaka.
Dawaj, ale to mo...
<laughs> Ale może byś się bez tego obejść. I masz tą moją zapalniczkę pokazać dla widzów? To jest dwukrotnie lepsza zapalniczka niż palnik, przynajmniej ja tak myślę.
Tak.
Chociaż dla innych może być co innego lepsze.
Zgubiłem. Jezu to. Ona nie ma ognia, ale podpala.
Ona nie ma ognia, ale ona podpala, bo to jest niewidzialny ogień. Widzicie, to podpala?
To nie jest plazmowa.
A plazmową, a plazmowe można na, na military zdobyć. Ja oczywiście zrobię vloga.
Ja kupię sobie, wiesz jak ona ma zawalista?
Wiesz, ile kosztuje?
siedem dych.
Stówę. Ale możesz ładować przez U S B ją. I to jest zawaliste.
No, on jest zawalista. On jest wodoodporna. Yy, ten nadmuchanie to się.
I mielibyśmy dwie perspektywy.
Ale się niestety na razie ładuje.
No.
Hubi!
No. Podstawową rzeczą, jaką trzeba zrobić, ognisko.
Różne perspektywy w morzu.
Przede wszystkim.
Hubi!
To wracamy do obozowiska. Może uda się jeszcze zrobić lepsze ujęcia.
Ty w morzu.
Pozostałości po wykopaliskach z ostatniego odcinka. Sługa wykopał, ale Łukasz zabrał oczywiście to, co wykopaliśmy, czyli drut. I to dla was zapowiedź polowania na kuropatwy w kolejnym odcinku. Jesteśmy w sennie bazy.
I tutaj tymi oto cegłami zrobimy schody.
Mhm.
A jak wygląda w środku nasza baza, to musimy zejść. Na razie to zejście jest trochę niebezpieczne, ponieważ jak, jak dobrze wiecie, trzeba schodzić po tej górze.
Gówniane. O, patrzcie, od tego słupka się on zaczął. Jezu, o wiesz, że to pulsowało od tego?
No.
I to wybuchło?
Serio.
No i tak jak walnęło.
Oni tu robili, oni tu sobie zupę gotowali i Łukasz to... Ja weź. Tutaj je pozostałości po, po, po knor.
Aha.
I jeszcze chi chipsy gotowali.
No, a gówniane były, weź. Tylko one...
Karol przejmuje kamerę, będziemy nagry yy, wnosić to.
<laughs> Nagrywać. Sługę robotnik.
Przyszła praca, nie? W ogóle po co to tu leży? Żeby, że... Weź go zejść.
Ale mam uwalone buty, kurde.
Wyniosę.
Bo to będzie dobre do spalenia, bo to jest jeszcze ten.
Dobra, nieważne.
Aha.
No już wynika. A wynoś to!
Wyniosę.
No w którą stronę?
Myślałem, że to kuropatwa.
Mało się z dupy. Nie dasz.
Czy tutaj jest wpis do butelek?
Jak widać.
Domino, nie rób tego, co myślę.
Nie, nie o co mi chodzi.
Ma, mamy tutaj bli blisko źródło wody.
Bo...
Zakazane.
Bardzo ktoś by z tego pił? No, Łukasz może by się napił.
Mamy... O, o.
Jezu, kuropatwy.
Fuck. Gdzie ta kuropatwa? Tam gdzieś jest.
Tył.
Nieprawda.
Właśnie teraz by się przydała łopata.
No.
By się przydał Łukasz. <laughs> Nie masz.
Ja mam pomysł. To trzeba tak y, tu zrobić takim, taką folią i potem tak zjeżdżać.
Aha.
No tak.
To będzie mokre. Albo po prostu wchodzi tak.
No właśnie, ale jakieś lepsze wejście weź, bo to...
No jakieś lepsze wejście.
No.
Żeby...
Potem chociaż to ogrodźmy z tej strony tak. Ale to potem.
No nie wiem, no.
Ja bym w ogóle w suche miejsce się przeniósł. Na nie, gdzie jest brudno.
Tutaj jest sucho.
Nie masz.
Tu jest sucho nieźle.
No, minu, ja myślałem, że ty na mnie to chcesz.
Tej, daj to dziś ustawimy tą kamerę.
Dobra, czekaj.